Jak wkurzyć hakera cyberjełopa? Czy wiesz, że praktycznie w każdej przeglądarce internetowej możesz pracować na różnych profilach? Praca na różnych profilach ma wiele zalet, ale w uproszczeniu można je podsumować tak. Każdy z tych profili to jest jakby osobna przeglądarka w przeglądarce. Dzięki temu możesz być równocześnie zalogowany na przykład na kilku kontach na Facebooku. No ale są też sensowniejsze zastosowania tego feature'a. Ponieważ różne profile nie współdzielą tych samych dodatków i rozszerzeń i innych ustawień przeglądarki, no to załóż sobie osobny profil do bankowości internetowej zwłaszcza, ale także do innych krytycznych serwisów. Dlaczego to jest takie ważne? Dzięki temu, jeśli kiedyś zainstalujesz sobie lewy, złośliwy dodatek do przeglądarki na tym głównym, podstawowym profilu, na którym normalnie pracujesz, przeglądasz internet i takim dodatkiem ktoś zakosi ci dane, no przejmie konto w jakimś serwisie społecznościowym, e, albo no właśnie, będzie chciał podmienić zlecane podczas sesji bankowej transakcje, no to mu się to nie uda, no bo te transakcje robisz na osobnym profilu, o ile będziesz pamiętać, żeby zawsze robić to na osobnym profilu. Na te dodatki trzeba uważać, bo jest naprawdę wiele lewych, złośliwych dodatków, które aktualnie udają przydatne, ale niekoniecznie prawdziwe narzędzia do A I, no a pod spodem cię szpiegują. Są też oczywiście bardzo legitne dodatki, no ale programiści czasem dochodzą do wniosku, że sprzedadzą je mniej legitnym firmom.
Pozdro użytkownicy Great Suspendera.
No ale Piotrek, zapytacie, dlaczego polecasz zakładać osobny profil do bankowości, a nie korzystać z okna incognito, które de facto jest takim przecież ad hocowym osobnym profilem? No właśnie, jest ku temu powód. Ktoś z Was go zna? No to wpiszcie go w komentarzu. No i to koniec dzisiejszej rolki, takiej wyjątkowo bez napisów. Zobaczymy, jak to wpłynie na jej zasięgi. Powiedziałbym do jutra, ale tak się składa, że jutro mamy live'a. Jutro w środę o dziewiętnastej mamy live'a dotyczącego wycieków danych i serdecznie Was na niego zapraszam. Link do zapisu na tego live'a wrzucam w komentarzach i w opisie tego odcinka. No i mam nadzieję do zobaczenia jutro na live'ie.